Wybrany numer jest zajęty.
Dzwonimy do Ministerstwa Skarbu, do Departamentu Kontroli Gier Hazardowych.
Przepraszamy, wybrany numer jest zajęty. Spróbuj później. Sorry, the number you are calling is busy now.
Ministerstwo Finansów, Departament Regulacji Rynku Gier, słucham.
Dzień dobry pani, mówi Zbigniew Stonoga.
Dzień dobry.
Proszę pani, dotarła do mnie taka informacja, że ktoś sobie na profilu facebookowym zamieścił zdjęcie rulety i został za to ukarany, bo ponoć to jest dowód na to, iż ktoś wspiera i propaguje nielegalny hazard. Ja chciałem donieść na siebie, że ja też takie zdjęcie umieściłem na swoim profilu, który ma ogromną oglądalność i chciałem uprzejmie panią zapytać, gdzie powinienem donieść na siebie, żeby wszczęto postępowanie w tej sprawie.
Proszę się skontaktować e, z panią pod numerem pięćdziesiąt dwa siedemdziesiąt dziewięć.
To jest końcówka numeru, tak?
Ruletka.
pięćdziesiąt dwa siedemdziesiąt dziewięć.
Końcówka, tak jest. Mhm.
Ok, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
To dzwonimy dalej. Kurwa, nawet donieść na siebie nie jest prosto w Polsce. sześć dziewięć cztery pięćdziesiąt dwa siedemdziesiąt dziewięć.
Tak, słucham.
Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Proszę pani, dzwonię w takiej sprawie do pani. Numer podała pani z Departamentu Kontroli Celnej, Podatkowej i Kontroli Gier. Zauważyłem na, w internecie na jednym z profili facebookowych należących do Zbigniewa Stonogi zdjęcie ruletki. Pan propaguje grę, gry hazardowe nielegalne, a wiem, że w Piotrkowie Trybunalskim skazano osobę za tego typu działanie. Gdzie ja powinienem donieść na tego pana?
Ale je, jeszcze raz, gdyby pan mógł po, powtórzyć. Zobaczył pan na Facebooku reklamę ruletki.
Tak, ruletki, którą osoba fizyczna na swoim profilu e, e, jak gdyby reklamuje, tak? I, I wiem, że w Piotrkowie Trybunalskim za tego typu działanie został, zostało wydane orzeczenie sądowe, gdzie skazano osobę na karę grzywny tysiąca złotych i chciałbym się dowiedzieć u pani, gdzie należy donieść na pana Stonogę.
Mhm. Znaczy, proszę pana, y, y, jeżeli chodzi o przestrzeganie nie, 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 ustawy o grach hazardowych, która określa między innymi kwestie związane z reklamą gier hazardowych, czyli jakby przestrzeganie nie, nie, nie przepisów dotyczących tej ustawy, to kontrolę sprawują organy służby celnej, to jest naczelnik Urzędu Celnego i dyrektor Izby Celnej, no właściwej, tak ze względu na, na, na miejsce, no nie wiem, na, na adres tego pana, no nie wiem, czy on, czy
Mhm.
No bo rozumiem, że ma pan jakieś dane, skoro pan chce na tą osobę donieść, tak?
No tak, mam jego imię, nazwisko, PESEL, numer dowodu osobistego.
No dokładnie, nie, to, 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 są, to są organy, organy służby celnej, naczelnik Urzędu Celnego i dyrektor Izby Celnej, a ponadto Departament Kontroli Celno-Akcyzowej i Kontroli Podatkowej, który pan odesłał tutaj, nie wiem z jakich względów, sprawuje nadzór nad organami służby celnej, między innymi również w zakresie um, urządzenia gier hazardowych. Mają tam specjalną komórkę, która, która się taką kontrolą zajmuje, więc nie rozumiem, dlaczego pani z Departamentu Kontroli Celno-Akcyzowej odesłała do nas.
Proszę. Mhm, mhm. Mhm. A proszę o takie pytanie, wie pani, bo z punktu widzenia reguł procedowania artykułu trzysta czwartego kodeksu e, paragrafu pierwszego kodeksu postępowania karnego, pani w tej chwili jako funkcjonariusz publiczny dowiedziała się e, o popełnieniu przestępstwa skarbowego lub celnego. Czy pani z, na podstawie swoich uprawnień nie jest aby zobligowana do przyjęcia ode mnie moich danych i skierowania sprawy zgodnie z właściwością do właściwego miejscowo urzędu, urzędu celnego, tudzież jednostki powszechnej prokuratury lub policji?
Znaczy, proszę pana, ja nie, ja, pan, pan mówi o przyjęciu, o przyjęciu zawiadomienia. Jeżeli ja wiem, że jest popełnione przestępstwo, to ja bym musiała sama to widzieć. Ja tego nie widziałam, więc nie jestem w stanie stwierdzić, czy, czy miało miejsce to zdarzenie, czy nie. Jeżeli pan był świadkiem, jeżeli pan ma takie podejrzenia, no bo to nie, nie jest, nie jest kwestią, że komuś powie, że, że zostało popełnione przestępstwo, więc pan może takie zawiadomienie złożyć.
Nie no.
Może pan napisać na Ministerstwo Finansów, Departament Kontroli Celno-Akcyzowej i Kontroli Podatkowej. Może pan napisać do naczelnika Urzędu Celnego bądź dyrektora Izby Celnej. Natomiast yy, yy, nie, ja nie mogę się opierać na tym, że pan mi mówi, że było naruszenie, bo ja tego nie widziałam. Jeżeli ja bym widziała, że nie wiem, ktoś stoi i reklamuje, czy nie wiem, czy coś robi wbrew ustawie i bym widziała, to, to wtedy mogę, to wtedy ja składam takie zawiadomienie. Natomiast nie to, że pan mi mówi, że ktoś tak robi, bo ja mówię, ja tego nie widziałam. Także proszę, proszę, proszę.
Rozumiem. Dziękuję za wyczerpującą odpowiedź. Z kim miałem przyjemność?
Yy, Anna Rosocha.
Pani Anna
Rosocha.
Rosocha.
Tak.
Pani Anna Rosocha. Dziękuję serdecznie, szanowny pani. Z tej strony oczywiście Zbigniew Stonoga, autor tego wpisu, więc zawiadamiam sam na siebie i dziękuję za rozmowę.
Proszę bardzo.
Do widzenia. No, tak to jest. Natrajkotała, natrajkotała. Chyba jadła ponczusia, bo tak niewyraźnie mówiła trochę, tak mi coś przeszkadzało w ustach. Takie mamy prawo, takie mamy państwo. Donieść jest trudno na siebie. A już myślałem, że na stonogę to szybko złapią. Pozdrawiam.